Dziś działalność gospodarstwa w Szwaderkach opiera się na trzech działach. Pierwszy z nich jest gospodarowanie na okolicznych jeziorach i rzekach. Drugim z nich jest hodowla ryb w stawach, czyli tak zwana akwakultura. A trzecim jest przetwórstwo, to znaczy zagospodarowanie tego surowca oraz sprzedaż w ramach własnych punktów handlowych.
W gospodarstwie rybackim Szwaderki posiadamy własną wylęgarnię i podchowalnię, w których inkubujemy i podchowujemy materiał zarybieniowy w celu zagospodarowania jezior i rzek. Gatunki, które hodujemy w Szwaderkach i o których opowiadamy w filmie, to sieja, sielawa, pstrąg potokowy, szczupak, sandacz, lin i karaś pospolity. Ryby te są wpuszczane do jezior w formie wylęgu lub są podchowywane w stawach i sadzach, by następnie trafić do jezior. Narybek węgorza sprowadzany jest z wybrzeży Europy Zachodniej. Zmiany środowiskowe, antropopresja, która prowadzi do zanieczyszczenia i zanikania roślinności wodnej, powodują zanikanie populacji ryb. Te coraz mniej sprzyjające warunki ograniczają możliwość ich naturalnego rozrodu. Dlatego tak ważne są regularne zarybienia, które nasze gospodarstwo prowadzi od kilkudziesięciu lat.
W dziewiętnastym wieku powstała w Szwaderkach wylęgarnia. Wylęgarnia jak na tamte czasy nowoczesna, która produkowała materiał zarybieniowy na potrzeby jezior. Były to gatunki szlachetne: sielawa, sieja, szczupak, sandacz. Taki kierunek gospodarki przyjęty był dlatego, że te ryby miały bardzo korzystny wpływ na ekonomię prowadzonej działalności oraz na ekosystemy. Ten model gospodarki dalej był kontynuowany w trakcie upływu czasu i wylęgarnia stara funkcjonowała aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i w tym roku powstała wylęgarnia, która funkcjonowała według takiej samej technologii, ale nieco bardziej nowoczesna. Niektóre procesy zostały tak ustawione, że sterowaliśmy temperaturą, y, natlenieniem po to, żeby jeszcze w sposób optymalny produkować szlachetne gatunki ryb. Wszystkie te ryby były przeznaczone na gos-, zagospodarowanie obwodów rybackich.
Pierwszym gatunkiem, którym po zimie zarybiamy wody południowej części Pojezierza Olsztyńskiego, jest sielawa i sieja. Żeby zarybić jeziora, w listopadzie i grudniu pozyskujemy ikrę od sielawy i siei, którą następnie inkubuje się w wylęgarni przez prawie pół roku. W tym czasie ichtiolodzy i rybacy starannie pielęgnują ikrę aż do momentu wylęgania się ryb.
Gdy tylko schodzi lód z jeziora, sieja i sielawa wylęga się w aparatach i spływa do specjalnych basenów. Każdego roku wypuszczamy do jezior około trzydziestu milionów sztuk wylęgu żerującego sielawy. Natomiast wylęg siei przeznaczamy na podchowanie w stawach ziemnych i sadzach jeziorowych. Pod koniec marca wylęga się pstrąg potokowy, który przeznaczony jest na zarybienie rzek i potoków. Inkubacja ikry pstrąga potokowego, tak jak siei i sielawy, trwa przez całą zimę, a wylęg odbywa się wczesną wiosną. Wylęg pstrąga musi przebywać przez jakiś czas w wylęgarni, żeby zresorbować woreczek żółtkowy. Po tym okresie jest już gotowy do zarybienia potoków i rzek w ich górnych odcinkach, gdzie jest najlepsza jakość wody. Małe pstrągi trzeba rozprowadzić bardzo starannie wzdłuż całego potoku, żeby nie były narażone na drapieżnictwo i kanibalizm. Każdego roku wpuszczamy do rzek i potoków od sześciu do dwudziestu tysięcy sztuk wylęgu pstrąga potokowego. Pstrąg jest organizmem wskaźnikowym. Występuje tylko w tych odcinkach rzek, gdzie jest bardzo czysta woda. Następnym gatunkiem, który wylęga się na wiosnę w Szwaderkach, jest szczupak. Od tarlaków złowionych w jeziorach pozyskujemy ikrę i mlecz. Mieszamy te dwa składniki i obsadzamy nimi aparaty wylęgowe. W wylęgarni mamy specjalne instalacje do inkubacji wrażliwej na wiosenne przymrozki ikry szczupaka, utrzymujące stałą temperaturę. Po około dwóch tygodniach wylęga się szczupak, którego obsadzamy na podłoże ze świerka lub sieci stylonowej. Szczupak po wylęgnięciu nie potrafi pływać. Musi zresorbować woreczek żółtkowy i dopiero wtedy zaczyna aktywnie pływać i żerować. Taki materiał jest gotowy do zarybienia.
Lubię polować za szczupakiem, okoniem, sandaczem. Jeżeli chodzi o szczupaki, ryby osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt padają regularnie i nie pamiętam sezonu, żebym takiej ryby nie złowił. Głównie oczywiście na jeziorze Plusznym, na jeziorze Łańskim. Jeżeli chodzi o okonie, te ryby trzydzieści, trzydzieści plus, ale niestety do czterdziestu. Zdarzają się regularnie, oczywiście głównie jesienią. Myślę, że to jest właśnie ta, ta magia, ten taki talizman gospodarstwa rybackiego Szwaderki, czyli ta natura, bliskość tych, tych lasów. Na pewno warto przyjeżdżać, zobaczyć te, te jeziorka małe i duże, bo jest to, myślę, że ewenement na skalę Polski. Wody, które są naprawdę No, bardzo malownicze, mają dużo wysepek, są zróżnicowane, bardzo płytkie jeziora, jeziora takie, które mają ponad pięćdziesiąt metrów.
W maju wypuszczamy do jezior od trzystu do sześciuset tysięcy sztuk narybku letniego siei. Sieja rosła od wiosny w stawach ziemnych i sadzach jeziorowych, żywiąc się tylko pokarmem naturalnym, czyli planktonem. Kiedy narybek letni siei uzyskuje w maju wielkość od dwóch do sześciu centymetrów, odławiamy go nocą z sadzów i stawów. Sieję wabi się przy pomocy światła, do którego lgnie ona na pewnym etapie rozwoju. Po odłowie od razu transportujemy małe ryby na jeziora. Zarybienia narybkiem letnim siei przeprowadza się nocą, aby zminimalizować drapieżnictwo. Gdyby robiło się to w ciągu dnia, jest bardzo prawdopodobne, że drapieżniki, na przykład okoń, zaatakowałyby wpuszczany narybek i półroczna praca nie przyniosłaby efektu. Czerwiec to miesiąc zarybienia narybkiem letnim sandacza, który także hodujemy samodzielnie. Nasze gospodarstwo posiada własne stado tarlaków. Sandacze odbywają naturalne tarło w specjalnie przygotowanych do tego stawach ziemnych. Po tym jak małe sandacze wylęgną się z ikry, rosną jeszcze przez sześć do ośmiu tygodni w stawach, żywiąc się planktonem. W czerwcu rybacy spuszczają wodę ze stawów i odławiają podchowany narybek letni sandacza, co widać na filmie. Tak wygląda materiał zarybieniowy sandacza, który wyhodowaliśmy samodzielnie na stawach ziemnych gospodarstwa. Narybek ma wielkość od dwóch do trzech centymetrów. Aktywnie się porusza i żeruje. Każdego roku wypuszczamy do jezior od osiemdziesięciu do dwustu tysięcy sztuk narybku letniego sandacza. Czerwiec to także miesiąc zarybienia jezior węgorzem. Narybek węgorza sprowadzamy z gospodarstw, które specjalizują się w podchowie tego gatunku, po tym jak zostanie on odłowiony u wybrzeży Europy Zachodniej. Węgorza trzeba rozprowadzić wzdłuż linii brzegowej, tak aby mógł sobie odnaleźć kryjówki. To gwarantuje sukces zarybienia. Zarybienie węgorzem przeprowadzamy każdego roku w ilości od sześciu do trzydziestu tysięcy sztuk. W ciągu ostatnich dziesięciu lat zainwestowaliśmy w zakup narybku węgorza kwotę ponad pół miliona złotych.
W naszych wodach węgorz występuje dzięki stałej gospodarce rybackiej, bowiem współcześnie jest mu bardzo trudno dotrzeć z wybrzeża Atlantyku do zbiorników słodkowodnych, zwłaszcza gdy nie mają one połączenia z dużymi rzekami i morzem. Dodatkowo w związku z rozwojem cywilizacji węgorze napotykają w swojej wędrówce na coraz liczniejsze przeszkody, na przykład tamy czy elektrownie wodne. Wiosną rybacy wypuszczają do widocznych na zdjęciach stawów ziemnych wylęgi szczupaka i sandacza oraz narybki lina i karasia pospolitego. W październiku przychodzi czas na odłów podchowanych narybków i kroczków, aby następnie zarybić nimi jeziora. W tym celu stawy są bardzo powoli spuszczane, a ryby wyławiane są w specjalnych odłówkach zlokalizowanych za groblami stawów. Po odłowie narybek przenosimy na sortownicę, gdzie sortujemy go według gatunków i wielkości. Sortowanie przeprowadza się, aby oddzielić od siebie lina, karasia, szczupaka i sandacza, by potem odpowiednie gatunki trafiły na zarybienie wytypowanych jezior. Posortowane ryby przenosimy do basenów transportowych z wodą i tlenem. Ryby przewozimy tym specjalistycznym transportem ze stawów do gospodarstwa. W międzyczasie przeprowadzamy badania zdrowotności ryb i zgłaszamy termin zarybienia w celu przeprowadzenia kontroli, tak jak w przypadku wszystkich innych gatunków. Każdego roku wpuszczamy do siedemdziesięciu jezior około dwóch ton kroczka lina i karasia. Na filmie widać narybek jesienny sandacza, który został odłowiony ze stawów ziemnych razem z linami, karasiami i szczupakami. Skąd taki narybek wielkości od dwudziestu do stu gram? Na wiosnę wpuściliśmy do stawów ziemnych wylęg sandacza, który rósł w nich przez pięć miesięcy. Materiał zarybieniowy takich rozmiarów jest bardzo cenny. Sandaczem zarybia się wytypowane jeziora, tak zwane sandaczowe. Sandacz potrzebuje typowej dla tego gatunku jakości wody, aby zarybienie zakończyło się sukcesem. Preferuje on zbiorniki o małej przejrzystości wody, średnio głębokie i o dnie piaszczysto-żwirowym. Sandacz jest bardzo cennym gatunkiem wędkarskim. Nasze główne jeziora sandaczowe udostępnione są do wędkowania jako łowiska limitowane i specjalne.
W gospodarstwie produkujemy również na cele zarybienia narybek jesienny szczupaka. Narybek jesienny szczupaka podchowujemy z wylęgu, który jest wpuszczany do stawów ziemnych w kwietniu. Szczupak rośnie w stawach przez pół roku i kiedy odławiamy go w październiku razem z linami, karasiami, sandaczami, waży już wtedy od trzydziestu do dwustu gram. Po odłowie szczupaka ze stawów i krótkiej adaptacji w gospodarstwie przeprowadzamy zarybienia narybkiem jesiennym na wytypowanych jeziorach. Szczupak jest gatunkiem chętnie poławianym przez wędkarzy, dlatego dbamy o to, aby wpuszczać odpowiednią ilość tego gatunku do jezior. Główne zarybienie szczupakiem realizujemy wiosną, wylęgiem żerującym w ilości około trzech milionów sztuk. Zarybienie podchowanym narybkiem jesiennym szczupaka należy traktować jako dodatkowe. Realizujemy je na zbiornikach bardziej popularnych wędkarsko lub tam, gdzie jest potrzeba dodatkowego zasilenia tym gatunkiem. Dlatego między innymi tak ważne jest, aby wędkarze po zakończeniu wędkowania wypełniali elektroniczny rejestr połowów. W ten sposób przyczyniacie się Państwo do budowania bazy informacji na temat stanu ekologicznego jezior i wspieracie planowanie gospodarki rybacko-wędkarskiej.
Aby ekosystemy jeziorowe znajdowały się w równowadze, konieczne jest prowadzenie szeroko pojętej gospodarki rybackiej. Polega ona na tym, że rybacy przede wszystkim zajmują się zagospodarowaniem wód. Zagospodarowanie polega na zarybieniu e, z poparciem e, szlachetnych gatunków ryb, ponieważ szlachetne gatunki ryb są bardzo często wrażliwe na zmiany środowiskowe, na spadki tlenu w jeziorze, na zanieczyszczenie, ogólnie rzecz ujmując antropopresję, czyli działalność, negatywną działalność człowieka, która powoduje zaburzenie ekosystemów jeziorowych i gatunki szlachetne wypierane są przez gatunki małocenne. Odłów musi być zrównoważony, musi być racjonalny, musi prowadzić do tego, aby w ekosystemie jeziorowym panowała właściwa struktura gatunkowa.
Te duże jeziora typu Pluszne, na którym teraz jesteśmy, jest to trudna woda, bo jest duża, trzeba wiedzieć, gdzie pływać, trzeba wiedzieć, w jakich, jakich technik, technik używać, żeby te ryby łapać. Natomiast uważam, że gospodarz wód y, dba o, o, o zarybianie, o, prowadzi dobrą gospodarkę.
Znakomite krajobrazowo jezioro. Ono jest urocze przecież. Ja na tym jeziorze łowię już, mogę powiedzieć, kilkadziesiąt lat, bo zaczynałem w osiemdziesiątym pierwszym lub drugim. Przez ten cały czas jezioro jest bardzo sympatyczne. Uroku prawie nie straciło. No, brzegi trochę może straciły urok ze względu na infrastrukturę, ale nadal jest bardzo ładnie. Ryby za każdym razem, no może nie za każdym razem, ale zawsze jakieś ryby się łowi. Że te ryby jeszcze nadal są, jest to niewątpliwie zasługą właściwie prowadzonej gospodarki rybackiej.
Kiedy nadchodzą pierwsze zimowe dni, w gospodarstwie Szwaderki na nowo rozpoczyna się cykl zarybień. Od połowu tarlaków, siei i sielawy i pozyskania od nich ikry. W związku z tym, że sieja i sielawa mają trudne warunki inkubacji w naturze, pogarsza się jakość środowiska naturalnego, a także ubywa miejsc tarłowych, niezbędne jest przeprowadzanie tarła w warunkach kontrolowanych. Bez wsparcia człowieka sieja i sielawa zanikłyby w środowisku naturalnym. Dzięki zarybieniom utrzymujemy ich populację w stanie równowagi ekologicznej. Pozyskaną przez rybaków ikrę siei i sielawy transportujemy do wylęgarni gospodarstwa, aby obsadzić nią aparaty wylęgowe. W jednym aparacie jest około pięciuset tysięcy sztuk jaj sielawy i około dwustu tysięcy sztuk ikry siei. Przez około pół roku pielęgnujemy ikrę, czyścimy urządzenia, oddzielamy martwe jaja od ikry żywej. Na wiosnę wylęga się około trzydziestu milionów sztuk sielawy i osiem milionów sztuk siei, które następnie rozprowadzamy na jeziora, sadze i stawy. Po nich przychodzi czas na kolejne gatunki. I tak co roku powtarzamy cały cykl.